Cześć, witajcie, z tej strony Robert. Dzisiaj zapraszam Was do testu routera od D-Linka A C tysiąc dwieście. Jest to oczywiście jeden z routerów z całej rodziny routerów właśnie A C. W tym przypadku mamy czteroantenowy, dwuzakresowy router. On osiąga, jak sama nazwa wskazuje, kombinacyjnie do tysiąca dwustu megabitów na sekundę i warto o tym wspomnieć, że oczywiście jest to przy użyciu połączeniu dwóch technologii, dwa i cztery oraz pięć gigaherców. Przejdźmy sobie do tego, co mamy w pudełku. W pudełku oczywiście znajduje się sam router, do niego przejdziemy sobie za chwilę. Warto wspomnieć o tym, że w zestawie oczywiście dostajemy kabelek, kabelek, który jest od razu do połączenia właśnie naszego routera do internetu, czyli do naszego modemu, w zależności od tego, jak to oczywiście mamy podłączone w domu. Mamy oczywiście również kartę specjalną, która służy do tego, żeby połączyć się z naszym routerem. To się nazywa D-Link Wi-Fi Configuration Card. I jak możecie zauważyć, mamy od razu podane tutaj hasło, zarówno do sieci dwa cztery, jak i pięć gigaherca oraz jak połączyć się ewentualnie do panelu administratora w przypadku tego urządzenia. I tutaj mała taka sugestia na samym początku, jeżeli macie kilka routerów w domu, jak na przykład u mnie, warto wspomni-, wpisać sobie po prostu ten adres H T T P d link router kropka local. Dzięki temu automatycznie nam wykryje nasz router, nie musimy podawać adresu I P, nawet jeżeli mamy gdzieś tam podłączony właśnie inny adres I P. Kolejnym elementem w zestawie oczywiście jest płyta C D, nie wiem, kto z tego korzysta w dzisiejszych czasach. Mamy gwarancję, jakieś kilka dodatkowych informacji odnośnie samego urządzenia, to wszystko jest tak ładnie zapakowane. Natomiast chyba najważniejszym elementem jest tutaj skrócona instrukcja obsługi, to taka kartka, tak na dobrą sprawę pokazane, jak co podłączyć. Myślę, że jest to tak klarowne i tak proste, że osoba, która nie miała nigdy z tym styczności, może to bez problemu zrobić. Oczywiście dwa sposoby tutaj podłączenia, albo za pomocą komputera, żeby sobie tutaj to wyszukać, albo za pomocą urządzenia przenośnego, tablet czy smartfon. Jest również do tego specjalna aplikacja, do tego sobie przejdziemy oczywiście później. Wspominałem o całej rodzinie i rzeczywiście mamy trzy routery z rodziny A C, A C siedemset pięćdziesiąt, tysiąc dwieście prezentowany i tysiąc siedemset pięćdziesiąt. I różnice może są znaczące, natomiast trzeba się zastanowić tak na dobrą sprawę, jaką mamy prędkość połączenia w domu, jaka będzie nam potrzebna. Druga sprawa jest taka, ile urządzeń będziemy podłączać. Jak widzicie, są tutaj określone jakby granice pięć, dziesięć, dziesięć, piętnaście, szesnaście, dwadzieścia pięć plus. Natomiast to nie jest tak, że jeżeli podłączymy sobie nawet do tego najtańszego dwanaście urządzeń, to nie uda się podłączyć dwunastu. Uda się, one czasami będą się później przełączać, ale powinno to działać bez problemu. Jaka jest w takim razie różnica między tymi trzema routerami? No jak widzicie, ten podstawowy nie ma sieci dla gości, czyli jeżeli zapraszamy kogoś, robimy jakąś imprezę, albo chociażby chcemy komuś jednorazowo dać dostęp również z ograniczeniem, jeżeli chodzi o prędkość, przepustowość, konkretne strony, możemy zrobić sobie sieć dla gości i to jest bardzo wygodne rozwiązanie. A jeżeli chodzi o ten najszybszy A C tysiąc siedemset pięćdziesiąt, to chyba bardzo fajne rozwiązanie, mam nadzieję, że uda mi się to kiedyś przetestować, a mianowicie tutaj jest ograniczenie rodzicielskie i to może być naprawdę bardzo ciekawe doświadczenie. Natomiast nie do końca bym się zgodził z tym, że nie możemy odtwarzać sobie zarówno na tym pierwszym, jak i drugim routerze właśnie równocześnie urząd-, na urządzeniach właśnie jakichś treści H D. Ja odpaliłem na kilku telefonach jednocześnie Full H D materiały, bez problemu to działało, jeżeli chodzi o ten router A C tysiąc dwieście. I jak widzicie, jest podział trzysta megabitów plus osiemset sześćdziesiąt siedem, jeżeli chodzi o technologię dwa cztery pięć gigaherca, natomiast wydaje mi się, że do oglądania filmu Full H D czy nawet moich cztery K spokojnie trzysta megabitów tutaj wystarcza. Podrzucam Wam również tutaj ankietę, możecie dać znać, jakie prędkości, jeżeli chodzi o Wasz internet w domu posiadacie, jeżeli chodzi o download, bo to też jest istotne, ciekawy jestem, jak to wygląda w Waszym przypadku. Jeżeli chodzi o sam router, oczywiście plastikowy, taki połyskujący, natomiast wydaje mi się, że ten plastik jest naprawdę całkiem niezły. Oczywiście diody z przodu informujące o podłączeniu kolejnych portów LAN, jeżeli chodzi o sam internet, czy też po prostu w momencie, kiedy podłączymy sobie urządzenie, cztery anteny, które możemy sobie regulować. No, nie, nie widzę tu jakiejś większej różnicy. Oczywiście trzeba je postawić sobie troszkę do pionu i warto o tym pamiętać. Z tyłu cztery wejścia lanowe, tak jak wspominałem, wejście na internet, oczywiście gigabitowy, więc do tysiąca megabitów. Ja nie posiadam takiego łącza, mam naprawdę szybkie pięćset na pięćdziesiąt, co możecie zobaczyć za chwilę. Natomiast wydaje mi się, że, że rzeczywiście przyszłościowo jest to na pewno dobre rozwiązanie, ale większość routerów posiada jakby właśnie już gigabitowe rozwiązanie. Oczywiście mamy wejście do zasilania, sam zasilacz jest taki dość kompaktowy. Warto wspomnieć o tym, że mamy dwie przejściówki, a mianowicie w zależności od tego, w jakim regionie kupujemy sobie nasz router, a nawet jeżeli chcemy go gdzieś zabrać sobie za granicę, chociażby do Anglii, to możemy spokojnie to zrobić. Oczywiście mamy przycisk zasilania, nie musimy odłączać co chwilę wtyczki od zasilania, jeżeli chodzi o router, czy też z tyłu o gniazdo jest przycisk zasilający, ale mamy również przycisk W P S, czyli jeżeli mam urządzenia zgodne z tym standardem, czyli że bez wpisywania hasła po prostu włączamy sobie przycisk W P S i w tym momencie możemy podłączyć dowolne urządzenie, które będzie działało w tym standardzie właśnie z tym routerem. No i przejdźmy sobie do aplikacji Q R S Mobile. Po co jest ta aplikacja, do czego ona służy? Tak na dobrą sprawę musicie pamiętać o jednej rzeczy. W momencie, kiedy kupujecie sobie router, domyślnie dla administratora nie mamy ustawionego hasła. No oczywiście jest to dość niebezpieczne, jak widzicie, leave the field blank, czyli pozostaw pole puste.
I głównie chodzi o to, żeby nadać sobie hasło właśnie do naszego routera przed osobami, które no gdzieś tam po prostu czyhają na takie routery niezabezpieczone. Bo mamy oczywiście podłączenie się do sieci, które jest oczywiście od razu z hasłem, jak tutaj dobrze widzieliście. Natomiast sam router nie jest zabezpieczony, żeby się do niego dostać, wtedy możemy stracić kontrolę. Oczywiście można go sobie sformatować, no ale chyba nie o to chodzi. I po prostu mamy bardzo prosty taki samouczek. Ja w swoim przypadku już mam zrobione to hasło. Logujemy się, automatycznie nam się tutaj zalogowało. Oczywiście przechodzimy sobie dalej, że, że wybieramy sobie ten router. Jak połączyć ewentualnie, to jest szybka podpowiedź. Na samym początku jest po prostu puste pole, gdzie trzeba po prostu podać nowe hasło. Podajemy sobie dowolne nowe hasło i w ten sposób automatycznie nasz router zostaje zabezpieczony. To mamy oczywiście informację, jak nazywa się nasz router. Możemy oczywiście sobie to zmienić. Nie musimy grzebać gdzieś tam głęboko w ustawieniach i to jest duży, duży plus. Jak widzicie, jest to też zaznaczone, że to jest sieć dwa przecinek cztery gigaherca. Oczywiście możemy sobie to oznaczyć specjalnie, możemy sobie również zostawić nazwę, czy też zmienić. Zmienić również możemy hasło. E, mamy oznaczenie tutaj, sobie dalej. Mamy hasło, które nadaliśmy wcześniej sobie na naszym routerze, możemy sobie je w tym miejscu zmienić i tak na dobrą sprawę robimy sobie save i w tym momencie restartuje nam się nasz router i wszystko jest już ustawione prawidłowo. Tak jak wspominałem, jeżeli chodzi o sam router, to oczywiście mamy d-link router kropka local, więc adres taki uniwersalny. Wpisujemy nasze hasło, które wymyśliliśmy sobie wcześniej, robimy login i mamy tutaj oczywiście sporo ustawień. Można Wam to pokazać na komputerze, bo właściwie jest to jeden do jeden, natomiast myślę, że na smartfonie akurat będzie to o tyle wygodnie, że w pewien sposób mogę Wam pokazać, jak łatwo zarządzać tą siecią. Oczywiście na samym początku mamy home i tu bardzo fajnie, że na dzień dobry mamy pokazane, że jest internet. Nie ma jakichś specjalnych zakładek, gdzie trzeba szukać, czy pingować jakieś strony, czy ten internet faktycznie jest, czy też nie. Oczywiście jest też pokazane, ostatnio go restartowałem trzydzieści cztery minuty temu, mamy informacje wszystkie najważniejsze. No i teraz tak, oczywiście przechodzimy sobie do ustawień i ustawienia są takie, że mamy oczywiście taki jakby no, samouczek, gdzie pokazuje nam i prowadzi nas, jeżeli chcemy zmienić jakieś informacje odnośnie internetu. Sam internet, jak możemy tutaj konfigurować, czyli D H C P w tym przypadku, że, że nadaje nam sam ustawienia, jeżeli chodzi o adres I P. Mamy oczywiście informacje o samej, no jakby tutaj internecie bezprzewodowym. Możemy również te nazwy zmienić, czy też hasła. Tak jak mówiłem wcześniej, jest to bardzo, bardzo proste. Mamy zabezpieczenie, jeżeli chodzi o PIN, kilka dodatkowych rzeczy, to można sobie zrobić i oczywiście mamy tutaj jakby tą strefę dla gości i tu możemy sobie oczywiście to włączyć. Będzie ta sieć osobno się nazywała, będzie miała osobno hasło Q O S Engine i to jest rzecz, która jest bardzo fajnie tutaj zrobiona, bo jest to nawet na interfejsie dotykowym tutaj możliwość zmiany. Jak widzicie, mam kilka tutaj urządzeń podłączonych. Mam chociażby podłączony dodatkowy komputer, który jest podłączony przez inny router. Mam podłączony Android, który jest jakby bezpośrednio podłączony do sieci. Mam również inne urządzenie, więc bardzo fajnie, że to jest pokazane również, w jaki sposób są połączone te urządzenia. Oczywiście zaznaczamy sobie, jeżeli powiedzmy desktop jest do nas, dla nas najważniejszy, przenosimy sobie go do high, czy highest właściwie, później kolejne urządzenia przenosimy sobie tutaj. Jeżeli to są mniej istotne urządzenia, jak na przykład drukarki, czy inne urządzenia, które mamy takie do korzystania sporadycznie, możemy sobie je przerzucić do medium. Robimy save i tak naprawdę tyle. Oczywiście na samym końcu mamy kilka innych informacji, jak na przykład logowanie się, datę, godzinę, sam panel administratora, jakby upgrade softu do naszego urządzenia, czy też statystyki połączenia. No i przejdźmy sobie do tego, jak działa ten router, jak się sprawuje. I teraz tak, y, oczywiście ten A C tysiąc dwieście kosztuje nieco poniżej dwustu złotych. Myślę, że to nie jest wygórowana cena, ale nawet jeżeli ktoś szuka czegoś nieco powyżej stówy, ten A C siedemset pięćdziesiąt myślę, że sprawdzi się bardzo dobrze. Pokazałem Wam mniej więcej jakie różnice i podejrzewam, że mniej więcej podobne będą osiągi, jeżeli chodzi o te routery, bo wątpię, żeby ktoś miał właśnie łącze powyżej trzystu megabitów, jeżeli chodzi o internet w domu. Różnica oczywiście jest też między trzema i czterema antenami, więc zasięg będzie nieco lepszy na A C tysiąc dwieście i miejcie tego świadomość. Natomiast, jak dobrze wiecie, ja posiadam inny router, który pokazywałem Wam jakiś czas temu. On swego czasu kosztował około sześćset złotych, teraz nadal kosztuje trzysta pięćdziesiąt czterysta złotych, więc nadal nie mało, dwa razy więcej ponad niż prezentowany tu A C tysiąc dwieście. I faktycznie ma troszkę lepszy zasięg, ale nie na tyle, żeby, wydaje mi się, przepłacać. Najważniejszą funkcją, jeżeli chodzi o A C tysiąc dwieście, jest to, że mamy cztery anteny, czyli dużo i faktycznie w tym momencie ten zasięg jest bardzo dobry, ale również to, że mamy po prostu dwie sieci, możemy sobie to rozgraniczyć, że część urządzeń jest na dwa cztery gigaherce, jak na przykład smartfony, na pięć gigaherców mamy na przykład nasze laptopy, czy też inne urządzenia, które oczywiście to obsługują. Warto natomiast wspomnieć, że ten zasięg rzeczywiście nawet w końcówce domu, gdzie większość routerów u mnie ma problem, nawet ten najdroższy, który posiadam, jest tylko nieco lepszy od A C tysiąc dwieście, więc w tej cenie rzeczywiście wypada to bardzo, bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o połączenie desktopowe, no tutaj oczywiście gigabitowy internet, więc działa to bez zarzutu. Maksymalne właściwie łącze prawie pięćset na prawie pięćdziesiąt. Nawet połączenie dwa cztery gigaherca na smartfonach daje bardzo komfortowe warunki do oglądania filmów cztery K. Jeżeli chodzi o łącze pięć gigaherców, to oczywiście około dwieście megabitów gdzieś tutaj wyciągam, specjalnie niedaleko, parę metrów od routera, natomiast trzeba wspomnieć o tym, że jest bardzo dużo urządzeń w moim otoczeniu, więc te trzysta megabitów, które oferuje tutaj producent, to oczywiście są takie czysto laboratoryjne warunki. Przyznam szczerze, że nie spodziewałem się, że to urządzenie będzie działało tak sprawnie w tej cenie, bo poniżej dwustu złotych to rzeczywiście nie jest dużo. Fajnie, że bardzo łatwa konfiguracja, rzeczywiście bez jakichś większych problemów, kombinowania i bardzo fajny, prosty panel administracyjny, który ma kilka jakichś tam dodatkowych zakładek oczywiście, które można sobie regulować, również ze smartfona, jak Wam to pokazałem.
Ale rzeczywiście w prosty sposób pokazuje, czy połączenie z internetem jest, czy nie, ile urządzeń jest podłączonych i jakich. Dajcie znać, jakie wy urządzenia macie w domu, jaką prędkość oczywiście osiągacie, jeżeli chcecie w ankiecie, są jakieś tam przedziały zaznaczone, ale dodatkowo jeżeli korzystacie z tego routera, to dajcie znać, jak wam się spisuje po dłuższym czasie. Dzięki bardzo, trzymajcie się, no i pozdrawiam, cześć.